Witam, nazywam się Marcin Mlak, jestem uczniem Maćka Wielobuba. Chciałem scharakteryzować osobę Maćka w kilku zdaniach, przede wszystkim jako nauczyciela jogi oraz medytacji, więc to, co wyróżnia Maćka w moim mniemaniu, to jest przede wszystkim indywidualne podejście do każdego ucznia. To jest duża ilość zrozumienia, który Maciek obdarza swojego ucznia. Kolejnym takim atutem Maćka jako nauczyciela jest to, że nie jest niewolnikiem schematów i szablonów, więc osoby, które trafiają do Maćka, do pracowni asan, w przypadku Macieja jest to nauka asan w systemie Vinyasa Krama, czy na warsztaty medytacji, czyli tutaj jeżeli chodzi o Maćka, to medytacja sufizmu uniwersalnego. Osoba może być taka pewna, że praktyka zostanie dostosowana bardzo indywidualnie, otrzyma wiele informacji zwrotnych, które pozwolą na znaczny progres w praktyce oraz korektę tej praktyki. Więc z całą odpowiedzialnością mogę polecić Maćka jako znakomitego nauczyciela asan w systemie Vinyasa Krama oraz medytacji. W przypadku Macieja to jest oczywiście, jak wcześniej wspomniałem, sufizm uniwersalny. Pozdrawiam.